Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jestem na parkingu, jakieś dwadzieścia kilometrów za Turkiem. A zanim tu dojechałem, byłem na targu. Zaraz za Turkiem taki jakiś, yy, tam wszystko jest, yy, żywność sprzedają rolnicy i tam nie tylko. No i kupiłem takie coś. Stalowy w końcu. Oczywiście pokrywkę też, bo tamtą próbowałem przykręcić to i mi cała pękła. No i oczywiście śliwek i, i pomidorków od rolników. No. Chciałbym podziękować sprzedawcy na tym targu, który mi sprzedał to, a to dał mi gratis. No. Także już nie będzie alu alu, tylko będzie stal. No. Trochę to jest duże. Piszę na dziewięć tych yy, filiżanek. Ale ja już sobie tam poradzę z tym. No. Co więcej, udaję się na Ostrów Wielkopolski, na tą dużą plażę i tam posiedzę trochę, bo ona jest bardzo duża. Chyba że będzie to samo co w tamtym roku, jakieś zawody i znowu mi zamkną <laughs> część plaży. No. Zapraszam Was do oglądania tego odcinka i, i widzimy się na następnym nagraniu. Zanim zaparzę kawę, muszę wyparzyć to. Nalałem wody i niech się to wyparzy. Tak jak wszystkie inne rzeczy, które się kupuje. Bo nie wiadomo, co tam cholera jest. No. To widzimy się przy zaparzaniu. Właśnie się wyparza. I co zauważyłem, i mam taką nadzieję, że nie będzie mi się już rozlewała kawa. No. To będzie następny plus. No. Zostało wyparzone i lejemy wodę i wiem mniej więcej ile. Jeszcze troszkę. No. Teraz tylko kawy trochę mniej trzeba dawać. <laughs> Zobaczymy, jak to jest. Tak to będzie. Ojej, jej, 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 musiało mi się rozsypać. No.
No. I odpalamy maszynę. No. Oczywiście cukier też. Trzy kostki. No. Jak się zaparzy, to włączę. Kawa się już zaparzyła, więc wlewamy. Zobaczymy, czy się rozleje. Ale chyba nie. No to lejemy. Nie rozlewa się. No. Teraz dolejemy mleczka. No. I jest tak, jak powinno być. Smacznego mi życzcie. Jestem nad, na parkingu nad jeziorem Piaski Szczyglice, Szczyglicach, koło Ostrowa Wielkopolskiego lub w Ostrowiu Wielkopolskim. W zeszłym roku tu byłem, albo w tym, na początku coś tak. No, jest trochę ludzi. No, fajnie jest, miejsce jest. Nie stoi akurat w cieniu, ale wejście i okno mam w cieniu, także nie nagrzeje, a ładować będzie mocno. Idę zobaczyć, jak wygląda plaża, ile ludzi jest. Czy coś się zmieniło od ostatniego razu? No, zobaczymy. Zobaczcie, jaka ogromna plaża. Mnóstwo piachu. Ludzi nie ma dużo. Przejdę tam się zobaczę, czy nie ma jakichś odyńców kopaczy. Plaża szeroka jak na Bałtyku. <laughs> Ale tu chodzenia będzie. No. Może dzisiaj wejdę i zrobię tamtą plażę. Tą mniejszą. A poniedziałek zacznę tą dużą.
Jestem już na plaży. <clears throat> Sprzęt gotowy. Drony latają w koło. Obserwują mnie do pracy rodacy. Mam pierwsze dziesięć groszy. Ale z cztery minuty chodzę niecałe, może nawet. Jademy dalej. Nowiuśka złotóweczka i jeden grosik stary. <laughs> Jademy dalej. Mam piąteczkę, ale jeszcze jeden sygnał tutaj jest chyba. Jak wykopię, to się włączę. Nie wiem, to jest chyba dziesięć groszy, ale już tu leży trochę. Dziwnie parami to leży, stare i nowe. Już gdzieś to widziałem. <laughs> Jademy dalej. Jest dwójeczka. Nówka, ale mało tu monet jest. Już połowę tej prawie przeszłem plaży. Jademy dalej. Jest złotóweczka. Płytko była. Jademy dalej. Jest dziesięć groszy. Dawno nie było, ale słońce już zachodzi. Piękny zachód słońca nad Soliną. dwadzieścia groszy. A zobaczcie, słoneczko już prawie zachodzi. Dobranoc, słoneczko. Jademy dalej. Jest złotóweczka. Z kapslem była razem. No, jademy dalej. Jest, jest autko, malusie. Ale nie zabieram, tak jak już powiedziałem, nie zabieram autek. Zostawię na widoku. Jestem na placu zabaw. I jest dwójeczka. O, słońce już zaszło. Powoli trzeba będzie kończyć, bo komary gryzą. dwadzieścia groszy. A komarów dwieście. Jedziemy dalej. Koniec na dzisiaj. Komary mnie wygoniły, chmary normalnie latają. Jutro przyjdę z samego rana na tamtą plażę. Jest szósta pięć. Idziemy do roboty. Mam trochę do przejścia. Ładną ścieżką. Idę w tamtą stronę. Widzimy się na plaży. Jest dobry początek. Dwójeczka, ale już trochę tu poleżała. Haha. Jademy dalej. Papierosik chyba ten elektroniczny i dwójeczka. W jednym miejscu. Jest coś tu jeszcze?
A, caps lock. Leci i jademy dalej. Dwa grosze, nie. Jeden grosik. No i aj caps lock. Jademy dalej. Jest piąteczka. Przy samym murku. Trzeba dokładniej tu przebadać. No, jademy dalej. Jest złotóweczka przy mureczku. Tu gubią więcej niż na tej plaży całej. A mur jest długi. Jademy dalej. Jest dwadzieścia groszy. I wszystko przy murku. Jademy dalej. Gdzieś tu coś ładnego. Jest dwadzieścia groszy. No. Je, o, jeszcze coś tu pisze. Dobra, lecimy, coś tu może znajdziemy jeszcze. Złotóweczka jest. Co on tak piszczy? Tu się chyba komuś coś posypało. Jest jeden grosik. Coś tu jest jeszcze. U, ale stare. Nie wiem, co to jest. Jeszcze coś jest. Yy, dwa grosze. Kurde, co to? Dziesięć groszy. <laughs> No, chyba wszystko. W sumie trzy, cztery, pięć, sześć. Skarb. Znalazłem. <laughs> Jademy dalej.
Czy to Porsche? Chyba tak. Białe Porsche. No, no, no. No, chyba je wezmę. <laughs> Dosyć głęboko było. No. Lecimy dalej, czy tam jademy dalej. Jeden grosik. Jest coś tu jeszcze? O, o, coś tu jest. <laughs> Patrzcie. Dwójeczka? Nie, piątecka. Pięć złotych i jeden grosik. Jest coś tu jeszcze? O, coś tu znowu jest. Ech, kapsel. No, ładnie. Jademy dalej. Niedaleko tej piątki i groszówki dziesięć groszy. Fajnie. Jademy dalej. Już jest po siódmej dwadzieścia. Powiem tak, teraz te kapsle biją tak jak kurde monety i tutaj powinna być dwójka. Ale co będzie, to już teraz nie jestem pewny. Zobaczymy. Ta dwójka, kurde. Do kapsy tą dwójkę. No. Jademy dalej. Skończyłem na razie plażę. Wejdę tutaj na plac zabaw. Może coś znajdę, bo ta plaża mnie roz, rozwala. Non-stop kapsle. No jest trochę tych monet, ale szkoda łazić. Jademy dalej. I jeden grosz. Tak długo tu leżał. Cholera, tu nikt nie szuka, czy co? Albo mało jest. Jademy dalej. Plac zabaw przeszukany. Idę teraz tutaj. Może tutaj coś ci, co ćwiczą, gubią. Oprócz yy, kilogramów. No. Widzimy się przy pierwszej znajdce, jeśli takowa będzie. Jest złotóweczka. Ale już kończę. Jeszcze środek tylko został. Jedziemy dalej.
Skończyłem już. Wracam, bo nie wracam plażą, bo się ciężko idzie, a takie zbieranie tych kapsli to już mnie wkurza. Trzeba szybko nad morze, tam mniej kapsli jest jednak. No. Gdzie? Oczywiście wiadomo gdzie. Skończyłem już plażę, wyjechałem z parkingu i idę zrobić zakupy. Już trochę zakupów zrobiłem. Jeszcze kilka sztuk muszę coś kupić i będzie wszystko. To są moje zakupy. Nie wiem, ile zapłacę, ale zaraz się dowiem. Jestem na plaży Antonin i tu będę szukał. No. Widzimy się przy pierwszym dołku. I no raz machnąłem i jest jeden, nie, dwa grosze. Długo leżały. <laughs> No, lecimy dalej. Jest pięć groszy. Lecimy dalej. Złotóweczka i takie coś. To tak ładnie biło, myślałem, że piątka. Lecimy dalej. Jest dwójeczka. Też sobie poleżała. <laughs> Lecimy dalej. Chyba że coś tu jeszcze jest. Nie ma nic. trzy pięćdziesiąt w jednym dołku. Ładnie, chyba tu nikt nie chodził. Lecimy dalej. Tu jeszcze chyba jest dwójeczka. Powinna być. Yeah, jest dwójeczka. <laughs> Ciekawe, czy jeszcze tutaj jest. Jak coś, to się włączę, chociaż zaraz będę wiedział. Wszystko, cztery monety w jednym miejscu. Piąteczka, świeżusia. Głęboko nie była. Lecimy dalej.
dziesięć groszy, ale już kończę tu. Jeszcze mi tam zostało dla dzieci te. No, wiecie, o co chodzi. Jestem już na placu zabaw. Tamtą część przeszłem. Weszłem tutaj i dwójeczka. Lecimy dalej. Jestem na parkingu, takim trochę innym, i policja przyjechała, tam jeszcze kogoś legitymują. Ciekawe, czy do mnie przyjdą. <laughs> Wylegitymowali mnie, kazali miejsce mi opuścić, a ja powiedziałem, że jesteście nagrywani. A, a on, przecież nie masz pan kamery, a ja mówię, że ja mam tutaj kamerę. <laughs> No, pojechali, nic, bo poznali mnie od razu i, i Adama też tutaj kiedyś legitymowali chyba też. Czas na podsumowanie tych czterech czy pięciu plaż. Pokażę wam, co i ile znalazłem. W sumie czterdzieści siedem złotych z groszami. To bardzo dobry wynik. Ale się nachodziłem trochę, nie powiem. Jakieś takie tutaj te ciężko rozpoznać, ale to jest nieważne. I w każdym bądź razie ładnych kilka godzin się nachodziłem przy tym. Co poza tym, a jeszcze znalazłem jakiś papieros elektroniczny i chyba nic więcej. No. Jestem teraz na parkingu przy cmentarzu w lesie, koło lasu właściwie. I tu będę dzisiaj nocował. A jutro, no i zastanowię się, co dalej i gdzie jechać. Ale na pewno na jakąś plażę. Także dzięki za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na następny film. I kciuki do góry. Widzimy się na następnym filmie.